Obok nitrogliceryny kolejnym lekiem w leczeniu stanów wykorzystywanym w leczeniu stanów nagłych farmakoterapii niedokrwienia jest morfina. Morfina jest lekiem z wyboru, jeśli ból niedokrwienny serca wieńcowy utrzymuje się pomimo podawania nitrogliceryny albo gdy wystąpił obrzęk płuc. W przypadku obrzęku płuc NLPZ-ów należy unikać ze względu na ich działanie prozakrzepowe. Morfina, jak wiadomo, jest agonistą receptorów opioidowych, głównie receptora Mi. Ma działanie przeciwbólowe, uspokajające, sedujące i rozszerza łożysko żylne. To, że morfina rozszerza łożysko żylne, jest szczególnie korzystne u pacjentów, u których wystąpił obrzęk płuc. Do działań niepożądanych morfiny należy hipotensja z bradykardią, nudności, wymioty. W przypadku wystąpienia nudności, wymiotów można podać metoklopramid. Morfina może powodować depresję ośrodka oddechowego, ale także może opóźnić działanie leków przeciwpłytkowych. Morfina w postaci siarczanu jest dawkowana w ilości 4-8 mg dożylnie. Kolejne wstrzyknięcia po 2 mg są w odstępach 5 do 15 minut, aż do ustąpienia bólu. U niektórych chorych łączna dawka w celu zniesienia bólu sięga 2 mg na kilogram masy ciała i jest dobrze tolerowana. Inną grupą leków, które są wykorzystywane w farmakoterapii niedokrwienia, są beta-blokery, które ograniczają konsumpcję tlenu przez mięsień sercowy. W jaki sposób? Przede wszystkim zmniejszają częstość tętna, zmniejszają też ciśnienie tętnicze i kurczliwości miokardium. Do leków z tej grupy należy acebutolol, atenolol, betaksolol, bisoprolol, celiprolol, carvedilol, metoprolol, pindolol i propranolol. Natomiast lekiem, który wy możecie zastosować, jest w tym przypadku metoprolol. Metoprolol można zastosować zawsze jako beta-bloker, chyba że są przeciwwskazania. Otóż objawowa bradykardia, hipotensja, blok przedsionkowo-komorowy drugiego, trzeciego stopnia, zespół chorego węzła zatokowego, ciężka niewyrównana niewydolność serca oraz ostry zespół wieńcowy spowodowany skurczem tętnicy wieńcowej i astma w pewnym sensie wykluczają zastosowanie beta-blokerów. Astma w szczególności wyklucza zastosowanie beta-blokerów nieselektywnych. Takim blokerem nieselektywnym jest m.in. propranolol. W NSTEMI powinno się je podać dożylnie, np. metoprolol 2,5-5 mg w ciągu 2 minut, a następnie powinny być zastępowane preparatami doustnymi w dawce, która zapewnia częstość rytmu serca w wielkości 50-60 na minutę. Natomiast w STEMI lepszym wyborem jest podanie tych leków doustnych, gdyż zbyt szybkie działanie beta-blokera może zdekompresować chorego.
Do działań niepożądanych tej grupy leków należy bradykardia, bloki przedsionkowo-komorowe, skurcz tętnic obwodowych, upośledzenie obwodowej perfuzji tkankowej, zmęczenie, ból głowy, zaburzenia snu, bezsenność czy też żywe sny, ale też depresja wskutek działania na ośrodkowy układ nerwowy, zwłaszcza propranololu, impotencja i utrata libido. Następną grupę leków stanowią leki przeciwpłytkowe i tutaj jednym z takich leków jest kwas acetylosalicylowy. Kwas acetylosalicylowy tak naprawdę jest nieodwracalnym inhibitorem COX i on hamuje produkcję tromboksanu przez okres życia płytki krwi, czyli przez to przejawia działanie przeciwpłytkowe. Należy zwrócić uwagę na jeden fakt, że każdy chory z podejrzeniem ostrego zespołu wieńcowego powinien niezwłocznie otrzymać kwas acetylosalicylowy. Obniża on śmiertelność u chorych hospitalizowanych z powodu OZW, niezależnie od zastosowanej metody rewaskaularyzacji oraz uzyskania reperfuzji. I dawkowanie. Pierwsza dawka wysycająca powinna wynosić 150-300 mg, najlepiej w postaci tabletki niepowlekanej, którą można rozgryźć. Dzięki temu lek zacznie szybciej działać. Gdy nie można podać kwasu acetylosalicylowego doustnie, można podać 150 mg tegoż leku dożylnie. Lek ten powinien być stosowany w dawkach 75-100 mg na dobę, długoterminowo i nie ma tutaj konieczności jakiegokolwiek monitorowania efektów działania tegoż leku. Inną grupę leków przeciwpłytkowych stanowią inhibitory P2Y12. One blokują aktywację receptora ADP na powierzchni płytek. Przez to hamują agregację trombocytów i podwójna terapia przeciwpłytkowa. U niektórych chorych stosowane są leki przeciwpłytkowe plus kwas acetylosalicylowy przez 12 miesięcy po OZW, po wszczepieniu stentów, jak i po leczeniu zachowawczym. One umożliwiają, zapobiegają wystąpieniu ryzyka ponownego niedokrwienia. Natomiast u chorych z dużym ryzykiem krwawienia ten czas stosowania tych leków można skrócić do 6 miesięcy. Do leków takich należy m.in. klopidogrel. Jest on zalecany u pacjentów, którzy nie mogą przyjmować ticagrelolu lub prasugrelu i wymagają doustnego leczenia przeciwkrzepliwego. Dawka nasycająca tegoż leku wynosi od 300 do 600 mg. Dawka podtrzymująca to jest 75 mg na dobę.
Prasugrel jest prolekiem, który też blokuje receptory płytkowe. No niestety zwiększa on ryzyko krwawień wewnątrzczaszkowych, dlatego też należy go unikać u osób z przebytym incydentem naczyniowo-mózgowym oraz u osób starszych. I ze względu na duże krwawienie, ryzyko krwawienia, można go podać tylko jeżeli planowane jest wszczepienie stentu. Dawka nasycająca wynosi 60 mg na dobę, dawka podtrzymująca 10 mg na dobę. Kolejnym lekiem z tej grupy jest ticagrelor. Ma szybszy i bardziej stały początek działania i też szybszy koniec działania. Dawka nasycająca wynosi 180 mg. Następnie przyjmuje się ten lek w dawce 90 mg dwa razy dziennie. Kolejną grupę stanowią leki przeciwkrzepliwe. Powinny być stosowane u chorych z rozległym zawałem, zawałem przedniej ściany, migotaniem przedsionków, skrzepliwną w lewej komorze albo też ze wstrząsem kardiogennym. Przykładem może być heparyna niefrakcjonowana, kofaktor antytrombiny, podawana w bolusie 60 jednostek masowych na kilogram, bądź też we wlewie dożylnym 12 jednostek masowych na kilogram na godzinę oraz heparyna drobnocząsteczkowa, która jest podawana pod skórę. Kolejną grupę leków stanowią leki fibrynolityczne, a leki fibrynolityczne powinny być zastosowane w STEMI, czyli w zawale mięśnia sercowego bez uniesienia odcinka ST, gdy nie jest możliwe wykonanie PCI w ciągu 120 minut od rozpoznania. Skuteczne są maksymalnie do 12 godzin od zawału. Mechanizm działania polega na aktywacji przemiany plazmogenu w plazminę. Do grupy tych leków zaliczamy streptokinazę oraz alteplazę. Streptokinazę można podać tylko raz w życiu, nie jest zalecana rutynowo z uwagi na to, że powstają przeciwko niej przeciwciało. Alteplaza ma minimalne z kolei ryzyko reakcji alergicznych i mniejsze ryzyko krwawień. Co natomiast stanowi przeciwwskazanie do wykonania fibrynolizy. Takim przeciwwskazaniem są wcześniejsze krwawienie śródczaszkowe, udar mózgu nieznanej przyczynie, udar niedokrwienny w ciągu poprzedzających 6 miesięcy, niedawny poważny uraz, operacja, uraz głowy, krwawienie z przewodu pokarmowego w ciągu ostatniego miesiąca, rozpoznana skaza krwotoczna, czy też rozwarstwienie aorty. W leczeniu OZW znajdują także zastosowanie ACE inhibitory, inhibitory konwertazy angiotensyny oraz sartany, statyny, leki uspokajające benzodiazepiny oraz leki hipoglikemizujące. Kolejnym stanem nagłym, o którym tutaj sobie powiemy, to jest dekompensacja niewydolności serca. Jeśli chodzi o dekompensację niewydolności serca, to dochodzi do dekompensacji oczywiście przewlekłej niewydolności serca. Jest to choroba tak naprawdę zróżnicowana pod względem obrazu klinicznego, wyników leczenia. I też manifestacje ostrej niewydolności serca obejmują zaostrzenie lub dekompensację przewlekłej niewydolności serca, czyli nagłe pogorszenie przewlekłej niewydolności serca z towarzyszącym zastojem w krążeniu systemowym i płucnym. Innym takim stanem jest obrzęk płuc, gdzie chory ma ciężką niewydolność oddechową, tachypnoe, ortopnoe z trzeszczeniami, rzężeniami nad polami płucnymi. Stwierdza się zwykle saturację we krwi tętniczej poniżej 90% podczas oddychania powietrzem atmosferycznym przed podłączeniem tlenu. Innym rodzajem niewydolności serca jest nadciśnieniowa niewydolność serca, czy oczywiście spowodowana nadciśnieniem tętniczym. W tym przypadku objawom podmiotowym i przedmiotowym towarzyszy wysokie ciśnienie, względnie zachowana czynność skurczowa lewej komory, zwiększone napięcie układu współczulnego z tachykardią i skurczem naczyń. Często u chorego mogą też występować w tym przypadku przedmiotowe objawy zastoju w krążeniu płucnym, bez zastoju w krążeniu systemowym, wstrząs kardiogenny, czyli hipoperfuzja tkanek spowodowana niewydolnością serca, obniżeniem skurczowego ciśnienia krwi przy bardzo niskiej objętości wydalanego moczu i skąpomoczu. Częste są zaburzenia rytmu serca, często też dochodzi do zastoju w krążeniu płucnym i hipoperfuzji narządowej. Natomiast izolowana niewydolność serca, ona z kolei będzie się charakteryzowała zespołem małego wyrzutu serca przy braku zastoju w krążeniu płucnym, podwyższonym ciśnieniem w żyłach szyjnych i niskimi ciśnieniowymi wartościami napełniania lewej komory. Należy pamiętać, że ostry zespół wieńcowy może wywołać sam w sobie niewydolność serca, ale też spowodować dekompensację już istniejącej przewlekłej niewydolności serca. Zatem ostry zespół wieńcowy należy do jednej z najczęstszych przyczyn dekompensacji zaostrzenia niewydolności serca. Do innych przyczyn należą ostre zaburzenia rytmu serca, Nadciśnienie tętnicze, w szczególności przełom nadciśnieniowy, nieprzyjmowanie leku przez chorego, przeciążenie objętościowe, czyli przyjmowanie zbyt dużej ilości płynów, soli, infekcje, w szczególności zapalenie płuc, naczyniopochodne uszkodzenia mózgu, zmiany w farmakoterapii, redukcja dawki leku moczopędnego, zabieg chirurgiczny, niewydolność nerek, astma przewlekła obturacyjna choroba płuc, przedawkowanie leków, m.in. niesteroidowych leków przeciwzapalnych, inhibitorów cyklooksygenazy, tiazolidinodionów, ale też nadużywanie alkoholu. Co stosuje się w leczeniu dekompensacji przewlekłej niewydolności serca? Jednej z grup takich leków są leki moczopędne, w szczególności polecane jest, jeśli niewydolności serca towarzyszą cechy przewodnienia, zastoju w postaci obrzęku płuc i lub też obrzęków obwodowych. Najczęściej stosowane są diuretyki pętlowe, furosemid, ewentualnie torasemid powinien być tutaj zastosowany. Można też rozważyć połączenie z diuretyków leków moczopędnych z lekami tiazydowymi bądź ze spironolaktonem u pacjentów, którzy mają obrzęki oporne lub brak zmniejszenia występuje objawów. Natomiast jeśli podamy furosemid, tutaj należy wspomnieć, że każda taka początkowa dawka furosemidu powinna wynosić 40-80 mg do żyły. Kolejną grupę stanowią leki rozszerzające naczynia, obniżają naciśnienie tętnicze skurczowe, ciśnienie napełniania lewej, prawej komory, obwodowy opór naczyniowy, łagodzą duszność, zwiększają objętość wyrzutową serca, powinny być stosowane u chorych bez hipotensji, czyli wówczas, gdy ciśnienie skurczowe przekracza 90 mm słupka rtęci. Takim lekiem jest nitrogliceryna, która może być podawana w ilości 10-20 mikrogram na minutę. Następnie można go zwiększyć do 200 mikrogram na minutę. Diazotan izosorbitu, początkowo 1 mg na godzinę, potem można zwiększyć do 10 mg na godzinę. Nitroprusydek sodu podawany w ilości 0,3 mikrograma na kilogram masy ciała na minutę dożylnie, po czym można dawkę zwiększyć do 10 mg na godzinę. Innym lekiem jest z kolei nitroprusydek sodu, podawany w ilości 0,3 mg na kilogram masy ciała na minutę dożylnie, maksymalnie do 5 mikrogram na kilogram na minutę. Kolejną grupę leków stanowią leki działające inotropowo dodatnie u pacjentów z hipotonią powinny być stosowane, gdzie ciśnienie skurczowe wynosi poniżej 90 na minutę, objawem hiperperfuzji narządów. To do ich zadań należy zwiększanie rzutu serca i ciśnienia tętniczego. Tutaj do tych leków zaliczamy dopaminę i dobutaminę. Dopamina podawana powinna być w dawce 3 do 5 mikrogram na kilogram masy na minutę. Należy pamiętać, że dawka musi być dobrze dobrana. W zbyt małych dawkach lek ten będzie powodował pobudzenie receptorów D, czyli rozszerzenie naczyń nerkowych, trzewnych i umiarkowanie też będzie pobudzał receptor beta 1. Z kolei przy większych dawkach będzie zwiększało się ryzyko obkurczenia naczyń w wyniku pobudzenia receptorów alfa, dlatego małe dawki dopaminy łączy się często z dużymi dawkami dobutaminy. Dobutamina powinna być podawana w dawce od 2 do 20 mikrogram na kilogram masy ciała na minutę. Do jej zadań należy zwiększenie rzutu serca poprzez izolowane stymulowanie receptorów beta 1, zwiększenie kurczliwości mięśnia sercowego i wlew dobutaminy powyżej 24-48 godzin może wiązać się z rozwojem tolerancji i częściowym zanikiem efektów hemodynamicznych. Do leków inotropowo-dodatnich obok dopaminy i dobutaminy, które mogą być zastosowane, należy do nich milrinon, lewosimendan, noradrenalina czy też adrenalina. Natomiast jak poleczyć obrzęk płuc w niewydolności serca? Konieczna jest tlenoterapia, gdy saturacja serca spada poniżej 90%. Stosuje się furosemid dożylnie, dwa razy większej dawce niż przy leczeniu przewlekłym, morfinę w wlewie dożylnym 4,8 mg z szybkością 1 mg na minutę. To morfina nasila uwalnianie histaminy, przez co rozszerza łożysko żylne. Jeśli ciśnienie jest powyżej 120 mm słupka rtęci, to wówczas, to bardzo ważne, rozważamy dodanie leku o działaniu naczynio rozszerzającym, na przykład azotan. Jeśli macie do czynienia z ciśnieniem poniżej 85 mm słupka rtęci, w takiej sytuacji należy rozważyć lek inotropowo dodatni, ale nie należy rozważyć jakiegoś tam dylatora.
Innym nagłym stanem jest zaostrzenie astmy oraz zaostrzenie POChP. Tutaj przede wszystkim stosujemy beta-2 mimetyki krótko działające. W przypadku zaostrzenia astmy, jak i POChP w pierwszej kolejności powinniśmy zastosować lek rozszerzający oskrzela, beta-mimetyk krótko działający, jakim jest salbutamol, można też zastosować fenoterol. Salbutamol można podawać w nebulizacji, dzięki temu dotrze głębiej do małych oskrzeli. W zaostrzeniach ciężkich jest to dawka 2,5 do 5 mg co 5-20 minut. W MDI są to dawki 0,1 mg co 10-20 minut, do 20 w ciężkich zaostrzeniach. Natomiast jeśli obturacja uniemożliwia podanie tych leków wziewnie, można podać je dożylnie. Salbutamol 4 mikrogramy na kilogram masy ciała, następnie ciągły wlew 0,1 do 0,2 mikrogram na kilogram masy ciała. Jeśli beta-2 mimetyki nie przynoszą dostatecznej poprawy, można do nich dołączyć bromek ipratropium, siarczan magnezu. W ciężkich stanach natomiast dopuszczalne jest podanie 0,3 mg podjęzykowo adrenaliny. W trzech dawkach co 20 minut. Pamiętajmy o tym, że adrenalina ma właściwości rozszerzające oskrzela. Teofilina jest z kolei niezalecana ze względu na duże ryzyko działań niepożądanych. Innymi lekami są leki przeciwzapalne, glikokortykosteroidy. Są one lekami pierwszego wyboru, jak i leki wziewne u pacjentów chorujących na astmę, ale do takiego codziennego leczenia. Teraz podkreślam, w napadzie duszności u osób z astmą powinien być zastosowany salbutamol. Powinien być zastosowany salbutamol. Czy w przypadku duszności w pierwszej kolejności podaje się beta-mimetyki, czyli salbutamol, a glikokortykosteroid można podać jako lek drugiego rzutu wziewnie. Podawanie leków doustnie jest tak samo skuteczne, tych leków glikokortykosteroidów, jak podawanie wziewne. W przypadku podania drogi doustnej będzie to troszkę mniej działań niepożądanych. Do przeciwzapalnych glikokortykosteroidów zalicza się prednizon, prednizolon, metyloprednizolon oraz hydrokortyzon. Niekiedy astma POChP mają podłoże infekcyjne, dlatego też należy zastosować antybiotyk. Takimi czynnikami etiologicznymi, które mogą w tym przypadku powodować wystąpienie tychże stanów, jest Haemophilus influenzae, Streptococcus pneumoniae Oraz Moraxella catarrhalis. Natomiast antybiotykiem pierwszego rzutu, który w takich przypadkach powinien być stosowany, jest to amoksycylina z kwasem klawulanowym. U osób uczulonych na penicyliny preferuje się podanie makrolidów. Natomiast drugiego wyboru lekami są fluorochinolony, na przykład taki oddechowy, w cudzysłowie fluorochinolon, jaki jest moksyfloksacyna, lub cefalosporyna drugiej, trzeciej generacji. Jeśli jest to zakażenie Pseudomonas aeruginosa, które zdarza się rzadko, w takim leczeniu z wyboru jest podanie doustne cyprofloksacyny lub też antybiotyk, może to być beta-laktamowy, który jest z pałeczki ropy błękitnej Pseudomonas aeruginosa działa. Jest to ceftazydym i cefepim. Jeszcze raz tutaj chciałam podkreślić jedną rzecz, jedną sprawę. Otóż to, że oczywiście adrenalina ma jak najbardziej również właściwości rozszerzające oskrzela.